Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jeśli to oglądacie, to szczęśliwego nowego roku. Nieważne, czy oglądacie przed Sylwestrem idealnie, czy już po Sylwestrze. Ale zawsze ten Sylwester kiedyś będzie. Następny. Więc życzę Wam na ten Sylwester szczęśliwego nowego roku. I dzisiaj starcie dla mnie takich tytanów, znaczy tytanów, no, takich najmniejszych w sumie, bo zawsze byłem ciekawy, co jest lepsze, Lidl czy Biedronka? Bo dla mnie to są dwa takie same sklepy, dla mnie, no, tylko po prostu nazwa inna. Bo chodzi mi o to, że jak i Biedronka, jak i Lidl są tak samo rozmiarowe i tak samo są powszechne i ich jest dużo. W większości one są w tym samym mieście, jest ich kilka, albo przynajmniej jedno. Więc dzisiaj zmierzymy sobie właśnie Lidl i Biedronkę. Jak powiedziałem, Lidla i Biedronkę. Nie będzie to tak jak jest większość takich filmów. Gramatura taka i taka, znaczy o tym też powiem. Taka petardka w Biedronce, zestaw z Biedronki, jest taki i taki. Nie, ja dzisiaj zrobimy coś Biedronka VS versus Lidl. Co jest lepsze? Zawsze to ciekawiło, jakie najtańsze kosteczki, jeszcze w Biedronce jeszcze była z Hestii to zadycha, ale chciałem, żeby były te same cenowo, bo obie są za 25 zł. Zaczniemy sobie od tego. I tak. Biedronka ma kaliber 20 mm, gdzie Lidl 25. Biedronka strzela na 35 metrów, a Lidl na 25 metrów. Biedronka strzela 22 sekundy, a Lidl 19 sekund. Biedronka, jak i Lidl mają po 16 strzałów. Biedronka, jak i Lidl są za 25 zł. Tylko że Biedronka ma 104 gramy mieszaninki, gdzie Lidl 204, o 100 gramów więcej. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Efektowo, wam tu czytać nie będę, bo po pierwsze nie wiem, jak to mogę znaleźć, nie chcę się tego szukać za bardzo, ale chyba już nie ma.
No nie umiem tego znaleźć, więc po prostu zobaczycie to, jak to strzela, bo ja tak samo mogę wam mówić, że to strzela na tyle i tyle, a tak naprawdę to tak nie strzela. To jest tylko teoria. Najważniejsze dla nas praktyka. Więc w praktyce zobaczymy, jakie efekty, co i jak strzela. Jeszcze raz, tylko przypomnę, czy dopowiem, że to jest, z Lidla jest Prokop, a z Lidla jest Hestia. Teraz pokażę wam, jak to wygląda, tak? Jakby to kogoś jeszcze interesowało. Mam nadzieję, że coś widać. Jak nie, to wam wkleję może zdjęcie. No. To też wam pokażę. Chyba nie widać, więc wkleję wam tutaj, zrobię zdjęcie i to wkleję, to nawet chyba w lustrzanym odbiciu, więc w sumie będą tu wklejone zdjęcia. I co? Ja mam godzinę 12:33, za 11 godzin 27 minut, chyba, ja dobrze liczę, możecie mi poprawić w komentarzu. Będzie Sylwester, będzie już północ, nowy rok. I zobaczymy, kto jest lepszy, Biedronka czy Lidl. Więc zapraszam was do oglądania następnej części tego filmu. I także szybko dopowiem, że jeśli chodzi o kwestię bezpieczeństwa, Lidl zrobił to lepiej. Pokazał nam, co i jak się oddalić, jak już widzieliście na pewno, gdzie się jak oddalić, co, żeby obłożyć. Tutaj piszę obłożyć kamień, najlepiej kamieniami ze wszystkich stron. U Hestii z Biedronki tego nie ma. Nie umiem tego znaleźć. Jest tego kierunek strzału, no to chyba logiczne. I no, Biedronka po prostu zrobiła to gorzej niż Lidl. I tak, ze wszystkich stron, bo to jest duża bateria, bo tak, to jest ogólnie bateria, czyli wyrzutnia, kostka, no różne to mówią, ale trzeba obłożyć to ze wszystkich stron. Obojętnie, czy mamy taką, czy taką kosteczkę. Trzeba obłożyć to ze wszystkich stron, aby to nie leciało. Tak, to nie. To nie leciało. Bo kiedyś na moim osiedlu ktoś kupił sobie taką właśnie taką kosteczkę, położył to, odpalił i wiecie co było, co nie? A tam był też jest parking, więc miał wielkie szczęście, że to nie strzeliło w żaden samochód. I ta kostka leciała mu tak.
Bo wyrzut, jaki robiła ta bateria, był tak wielki, że obracała go z powrotem. Więc to samo jeśli wam się na przykład bateria kipnie, tak? Nie podchodzicie do niej. Może się kipnie, tak? Jeśli jest większa, to zapewne się kipnie, jeśli taka mała, to znowu się w tą stronę zapewne kipnie. Przewróci. <laughs> Więc jak co niektórzy mogą też nie wiedzieć, jak się to ściąga. Tu po prostu mamy takie coś, bierzemy to i ściągamy. Widzicie, tu macie ląd. Ten ląd potem się to odrywa całe, ląd się robi tak, żeby tak po prostu to tak stało i podpalamy. Oczywiście ono musi już obłożone być dookoła kamieniami najlepiej i w długą, na co najmniej 8 metrów, tak jak mówi instrukcja, widzowie na 25. Tak samo tyczy się Lidla. Tylko że w Lidlu jest to inaczej, jest nawet lepiej. Tutaj oczywiście, jak widzicie, to mi się naklejkę bierze. Bierze się tą naklejkę i jest. I muszę naprawdę pochwalić, wielki plus, bo jeśli nam wyrzutnia przestanie strzelać, zawsze w Lidlu mamy ląd rezerwowy, to jest przepiękne. Ląd podstawowy jest pierwszy ląd, jak odpalamy. Ląd rezerwowy jest tylko wtedy, kiedy już nam wyrzutnia nie wyszczeli. Wtedy odpalamy ją od tyłu. Tak. Więc jeśli chcemy ją prawidłowo odpalić od przodu, żeby na pewno był ten wielki efekt, ten kilku wyszczelonych naraz, to na końcu, żeby to było, to strzelamy podstawowym, bo to jest pierwszy. Rezerwowy jest w trakcie rezerwy, kiedy nam coś nie zadziała. Wtedy wyrzutnia strzela się od tyłu. A w tym tego nie mamy. Więc naprawdę strasznie głupio. No. To idziemy teraz strzelać, naprawdę. To widzimy się już po północy w nowym roku. Dobra, mamy Biedronkę. Odrywamy ląd. I szczęśliwego nowego roku, co nie? Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
No dobra, i teraz zaczynamy z petardą z Lidla. Tamta była z Biedronki. Czekajcie, bo jest wiatr. Leci! Recenzja w domu! Co i jak? Ci! Dobra, jesteśmy już w nowym roku, więc jakie jest moja decyzja, tak, o, która wyrzutnia jest lepsza? Zalety i wady. Wyrzutni najpierw z Biedronki, bo była pierwsza wystrzelana. Minus jest taki, że jest jeden ląd, nie ma rezerwowego. Fajny plus jest to za to, że jest to chyba, dobrze pamiętam, modułowa. Nie jest to po prostu z kartoniku, tylko coś tego typu jak gips, czy coś w tym stylu. To jest fajny plus. Na minus jeszcze jest to, że nie pisze, jaka jest instrukcja, jak to wszystko obłożyć kamieniami, czy czymś, czy w ogóle, żeby to zrobić. Nie ma tego. Też nie widzę dalej. No, też nie widzę tutaj, jakie to są efekty. Szkoda. Tutaj. Fajne jest to, że tu jednak są napisane efekty. Tutaj jednak są. Jest ląd rezerwowy, to też trzeba przyznać.
I jest napisane, jak co zrobić. Tak jak i tu, żeby po prostu było bezpieczne strzelanie. A jeśli chodzi o efekty, plusy i minusy. Ten miał fajne, takie raz małe te efekty, takie biedne, a raz takie fajne, bogate. Lecz ten miał ten zwany crackling, czyli te trzeszczenie i one były cały czas duże, więc tu jest fajne, ale tutaj nie było tego finału tak zwanego, a tutaj on był, co spowodowało, że ta wyrzutnia była o 3 wystrzały <laughs> krótsza, znaczy szybsza niż ta. Jeśli chodzi o jak to szybko, wolno, to obie były prawie tak samo częstotliwością strzelały i więc w sumie jak pytałem się innych ludzi, ta im się jakoś, nie wiem, bardziej podobała. Też widziałem ją w filmie jakimś na innym kanale, że była w topce najlepszych fajerwerków 2021-2022, więc ja też tak uważam i lepiej kupcie sobie to, nie dość, że macie to też nisko, to efekty wydają mi się większe, dlatego też macie ten crackling i to w sumie jest tylko tyle. Tu za to jeszcze macie kolorki, nie jakieś mega duże, ale są. Tutaj kolorków mniej widać, lecz są efekty po prostu większe i też dlatego, że jest bliżej. Ale jeśli zależy wam na tym finałku, znaczy finale czy się, to kupcie to. Bo ogólnie obie wyrzutnie są super i naprawdę obie polecam i nie będziecie zawiedzeni jak za tą cenę. Ale jeśli chcecie znać moją ostateczność, co nie tylko do samego efektu i wystrzału, a wszystko ogólnie, pakowanie też, to to jest lepsze. Moim zdaniem. I w sumie nie wiem, czy to nie będzie łatwiej w sumie jednak zutylizować. Bo to w sumie karton, a to jednak nie. Więc to taki jednak plus minus w sumie. Możecie napisać w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Więc zwycięzców takich nie mamy, bo tu są plusy i to są minusy. Ale obie są fajne i polecam to. Moim zdaniem, bo ogólnie troszeczkę jednak ma więcej tych plusików, ale nie jest jakoś mega dużo. Podsumowując, dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Życzę wam jeszcze raz udanego, najlepszego roku. I jeśli macie jakieś pomysły na film, napiszcie mi to w komentarzu. W tym roku postaram się to zrobić. Albo w ogóle postaram się to zrobić. I jeśli macie coś do tego odcinka jakieś ale lub jakieś swoje 3 grosze, napiszcie mi to w komentarzu lub na moich social mediach. I co?
Wesołego nowego roku, trzymajcie się, cześć i czołem, siemelo, 320, yo!